Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
Dzień doberek, dzień doberek. Witam Was dzisiaj tutaj z takiego kadru, bo przez cały dzień siedziałam przy biurku i szyłam, więc chciałam sobie po prostu zmienić trochę pozycję i zjeść podwieczorek. Maliny z mojego ogródka i śmietana. Ta śmietana, którą kupuję z tego ekologicznego gospodarstwa. Taka niepasteryzowana śmietana pyszności. Ja dzisiaj, kochani, cały dzień z Bezą szyłam granatową ważkę. A czemu z Bezą? Zobaczycie w dalszej części filmu. A jak już mówimy o kotkach, to chciałam Wam trochę powiedzieć, jak w tej chwili czują się moje kotki. Jak pamiętacie, najbardziej chore były dwa kotki i to był Polo i yy, Jacuś. Yy, najpierw było całe mnóstwo zaszczyków, antybiotyków i tak dalej. I <laughs> dopiero po którejś z serii lekarz mi powiedział, że to tak właściwie to na wirusa to nie ma takiego dedykowanego lekarstwa. No i ym, tu możemy tylko wspomagać zwierzątko. No to ja mówię sobie, to po jaką tyle żeśmy ich naszpikowali tymi y, antybiotykami. Skoro to jest takie wiadome, że y, na wirus nie działa antybiotyk. No ale dobra, no to ja Jacusia dokarmiałam strzykawką przez pewien moment, bo nie chciał jeść, ale w tej chwili jesteśmy już na takim etapie, że Jacuś je i to nawet z dużym apetytem. Polo też je, chociaż Polo y, y, trudniej przechodzi tą infekcję. Y, cały czas obydwa koty jeszcze kichają i prychają, ale już y, po zachowaniu Jacusia ja widzę, że, że to wszystko już zmierza w dobrym kierunku, bo Jacuś zaczyna się bawić i to z nimi, ale tego nie wiem, od czego to zależy, ale przy tej infekcji jest tak, że one na przykład jeden dzień się czują dobrze, ja to widzę, bo Jacuś się bawi i tak dalej, a na drugi dzień na przykład leży cały dzień i śpi. I no, no niby sen jest dobry, ale ja wiem, że w tym momencie to on no nie czuje się najlepiej.
Jacuś ostatnio e, śpi ze mną e, i e, tu mi się tak przytuli i śpi. I wczoraj tak jakoś tak się ułożył, że bez przerwy mu się ten nosek i gardziełko zatykało. I słuchajcie, wzięłam, ja mam tutaj takiego rogalika do spania i tak go tu w środku, Towiczek nie, on by chciał zjeść moje maliny. Skończyło mi się miejsce na karcie, więc tak go tutaj położyłam, tak jak dziedziusia, wiecie, w tym tutaj go tak położyłam i że tu miał główkę do góry i zupełnie inaczej mu się spało. Więc tak, kotki w dalszym ciągu jeszcze mają infekcję, ale jest już z nimi coraz lepiej. Przez cały dzień, jak siedziałam tu przy biurku, to tutaj na, na tapczanie większość towarzyszyła mi, a pozostałe wygrzewały się przy kominku. Oczywiście nie przy tym, bo to jest w telewizorze, <laughs> ale w innym pomieszczeniu. A kochani, wracając do moich broszek, to chciałam Wam bardzo podziękować za taki super, yy, za taki super odzew i zamówienia. Dzięki temu yy, ja po prostu się tutaj sprężam, siedzę i szyję cały czas. Yy, I chciałam też powiedzieć, że zbliża się Dzień Kobiet i jeżeli któraś z Was miałaby ochotę na taką broszkę, to podpowiedzcie mężowi, że zamiast kwiatków, które zwiędną, <laughs> to chętnie przyjmiecie broszkę od Boni. To tak. <laughs> Jeżeli ktoś miałby ochotę, no to troszkę się wydłuża czas realizacji, więc jeżeli ktoś by chciał w tym okresie broszkę otrzymać już do domu, no to by się musiał zdecydować na zamówienie w tej chwili. Ja przypominam, że sklepik w dalszym ciągu yy, nie doszedł do realizacji, yy, bo broszki sprzedają się na bieżąco i że można taką broszkę zamówić, yy, kontaktując się ze mną albo na Messengera, yy, albo na Instagramie prywatnie, albo na mojego e-maila. I adresy do kontaktu ze mną są w opisie kanału. No zobaczcie, dziewczyny mają dzisiaj parcie na szkło. Proszę, jedna, druga. <laughs> Dziewczynki, o co kaman? O co chodzi? Nie wiem.
Yy, I tak, dzisiaj jeszcze będę pakowała dwie broszki, które pojadą jutro z samego rana. Yy, no i zobaczycie moment, jak pakuję, bo wiem, że, że każdy, kto zamówi taką broszkę u mnie, potem wypatruje, czy na tym następnym odcinku pakuje się do niego już broszka. I to e, wtedy e, wie, że za chwilę dostanie. <laughs> Więc e, słuchajcie, to jest taki odstresowacz. Nie wiem, czy lubicie takie różne, to to szumi i tak tam może was to wkurza, ale to jest takie zajęcie dla rąk, które uspokaja. Ja nawet widziałam w Biedronce takie kulki biegające i to też tam pisało, że to jest uspokajacz. Nie wiem, czy by mnie te kulki uspokoiły. Mnie uspokaja szycie broszek. <laughs> Więc dobrze, ja Wam tutaj teraz włączę, jak przebiegał tak bardzo skrótowo proces mm, szycia dzisiejszej broszki, kto mi pomagał. A Wam życzę, kochani, wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa! A z nowości, które uszyłam, i to też było na zamówienie, jest taki jakby odcisk łapki i motylek w kolorach czarno-białych. Więc to są też dwie rzeczy zamówione. No a ja się zabieram właśnie za ważkę w kolorze granatów. Nie wiem, o co chodzi, ale Beza bardzo lubi ze mną wyszywać, więc <laughs> musiałam ją tylko zgonić, jak y, kończyłam mój obraz, bo mi po farbach chodziła. No ale teraz to już jej nie przeganiam, no bo jakoś tak dajemy tu radę wspólnie. No i zobaczcie, ja szyję, uszykowałam tam Bezie miejsce, żeby się mogła położyć, a ona i tak leży w koralikach. Beza. <laughs> Beza. O co tu chodzi, koleżanko? No, nie pogadasz. No, a ja jestem na takim etapie, a tutaj zazdrośnica przyszła. Co chciałaś, Dorcie, Jackie? Co chciałaś? Dobra. Więc ja tu jestem na takim etapie. Szyję broszkę w kolorach granatu. A moja Beza, zamiast się położyć tam, gdzie jej zrobiłam miejsce, to no i tak musi tu.
Taka sytuacja. No w końcu. I nie można tak było od razu. Pani koleżanko, nie można tak było od razu? No, teraz ja sobie tu szyję, a ona mi nie łazi po koralikach, które tak łatwo tu porozsypywać. No. I pani syta, i kot zadowolony. Moja praca posuwa się do przodu. Jest już wyszyty przód broszki. Teraz będę ją wycinała, podklejała, usztywniała. Będę z tyłu podklejała skórką i muszę jeszcze wszystko dookoła ładnie obszyć drobniutkimi koralikami. Tu sobie uszykowałam już kefir na podwieczorek. Beza w dalszym ciągu mi towarzyszy. Na dworze robi się już szaro i buro, a ja tak praktycznie cały dzień tutaj e, siedzę i szyję, bo weszło mi sporo zamówień i muszę e, trochę nadgonić. Więc widzimy się za chwilę. Przód wyhaftowany, usztywniony. Teraz będę go podklejała, żeby całość ustabilizować i usztywnić. No i potem jeszcze na to przychodzi skórka, zapinka, więc nagrzewam klej i zaraz to podkleję. Nagrzewa się też moja wypalarka z tyłu z logo. Hmm, coś nie chce się zoomować. Um, tak, musi się dobrze, dobrze nagrzać i wtedy na skórce z tyłu wypalę co to logo. Broszka podklejona, yy, wypalone logo. I teraz muszę ją dookoła tymi drobniusieńkimi koralikami obszyć.
Baby, you give me ice and fire.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some